Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców um, grudnia i stycznia. No, tak myślę, że tych dwóch <laughs> miesięcy na pewno, e, bo nie o wszystkich ulubieńcach powiedziałam, powiedziałam Wam w ulubieńcach roku. Niektóre produkty zaczęłam tak stosunkowo wcześnie um, używać, znaczy pod koniec roku um, e, używać, że, że no nie było sensu o nich mówić w ulubieńcach roku, bo to zdecydowanie był jeszcze e, zbyt krótki czas. A dzisiaj e, trochę sobie pogadamy. E, będzie i pielęgnacja ciała, będą i włosy, będzie oczywiście pielęgnacja twarzy, no i oczywiście makijaż. I od może makijażu zaczniemy, bo tutaj jest najwięcej produktów. Zacznę może od kosmetyków do ust, które i to trio też mam dzisiaj na ustach. To są dwie rzeczy od Nataszy Denony i jedna to jest Pierre Rene. Pierwsza to jest Pierre Rene konturówka do ust, to jest LipMatic w odcieniu zero zero siedem, czyli taki bardzo ładny, bardzo bezpieczny, nudziakowy, nudziakowo-beżowo-różowy kolor, zdecydowanie troszeczkę bardziej beżowy, beżowo-brązowy niż taki typowo, typowo różowy jakiś. Te kredki kosztują chyba około jedenaście złotych. One się naprawdę pięknie, ale to pięknie trzymają na ustach. Rozróbę tutaj robię. Naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie trzymają się na ustach. Wyglądają prześlicznie. Bardzo są przyjemne w używaniu, bo one na początku są bardzo, ale to bardzo mięciutkie, czyli jak nakładamy, jak rysujemy sobie kreskę, to naprawdę wierzcie mi, że możemy spokojnie, delikatnie pracować i ta kreska jest pięknie widoczna, pięknie możemy wypełnić cały kontur, yy, znaczy możemy pięknie wypełnić całe wnętrze ust również. I później po jakiejś chwili te, te konturówki zastygają, ale nie w taki, to nie jest taki niekomfort, to nie jest takie niekomfortowe zastyganie, to jest takie naprawdę bardzo, ale to bardzo przyjemne, bardzo e, przyjemne uczucie na ustach po prostu. Czujemy, że coś tam na nich mamy, ale nie mamy ich przesuszonych. Ale dzięki temu, że one zastygają, to one się po prostu pięknie, ale to pięknie na tych ustach trzymają. Więc te konturówki z Pierre Rene, tak jak powiedziałam, jedenaście czy piętnaście złotych, w zależności od tego, gdzie je kupicie i czy są na promocji, to jest coś naprawdę rewelacyjnego. I później to, co ja nakładam, jak już sobie obrysuję usta i wypełnię, e, przepraszam, ale wyłączę telefon, bo będzie mi tutaj pikać. Dobra. Jak już później sobie wyłączę, znaczy, widzicie, się wybiłam z rytmu. Jak już później obrysuję usta i wypełnię je właśnie tą konturówką od Pierre Rene, od Pierre Rene, to nakładam na nie pomadkę e, Nataszy Denony. E, Ta jest w odcieniu trzydzieści jeden N P e, Beatrice i to jest ta z tej kolekcji I Need a Nude Lipstick. I potem na, na koniec wykańczam sobie błyszczykiem też od Nataszy Denony Liphoria w odcieniu Mauve. Czasem nakładam tylko konturówkę i ten błyszczyk, czasem tak jak dzisiaj mam całe trio na ustach. I to jest coś fenomenalnego. To się bardzo ładnie trzyma. W ogóle te błyszczyki od Nataszy Denony i ta pomadka, one się trzymają bardzo, ale to bardzo długo na ustach. I to, co jest bardzo fajne i to, co mi się bardzo, ale to bardzo w nich podoba, to to, że one schodzą z ust, wiecie, w taki bardzo elegancki sposób. Czyli nie to, że mamy nagle zjedzone pół szminki i wyglądamy po prostu beznadziejnie. Nie, one bardzo, ale to bardzo elegancko schodzą z naszych ust, czyli bardzo ładnie i równo się zjadają, ale nie zjadają się tak szybko, czyli naprawdę są bardzo długotrwałe i sam ten błyszczyk jest mega, mega długotrwały na ustach. Naprawdę bardzo, ale to bardzo polubiłam się z tymi produktami. E, najdłużej używam e, pomadki i, i konturówki. Błyszczyk używam około miesiąca, tak, około miesiąca. Na początku chyba stycznia go kupiłam, chyba jakoś tak. E, ale to nie zmienia faktu, że jest rewelacyjny. Pięknie nawilża, pięknie się trzyma i też daje dość spore krycie, pomimo wszystko, że to jest błyszczyk. A na Sephorze macie teraz minus dwadzieścia procent do końca weekendu, bez w zależności od tego, jaką kwotę tam sobie, sobie wpiszecie, więc jeżeli zastanawiałyście się to nad tymi produktami Nataszy Denony do ust, naprawdę warto się skusić. Pomimo tego, że nosimy teraz maski, to wiecie, w domu fajnie czasem nałożyć coś na usta, żeby one takie nie czuły się tak bardzo suche. Też ten makijaż fajniej wygląda i w ogóle, no ale ja jestem z nich bardzo, ale to bardzo zadowolona i bardzo, ale to bardzo lubię używać tych produktów. Dalej, jeżeli jesteśmy w makijażu, to zaczniemy może od produktów do twarzy i może zacznę od bazy do, pod makijaż. Oczywiście nikogo nie zdziwi, że to jest Smashbox Photo Finish Primerizer, to jest primer i jakby na, nie, baza nawilżająca, tak bym powiedziała, tak? Czyli coś, co ma za zadanie na, przygotować naszą skórę pod podkład, znaczy na podkład, żebyśmy nałożyły podkład na nią, ale też ma za zadanie nawilżyć. On też ma witaminę B trzy w swoim składzie. Fenomenalny kosmetyk, bardzo to bardzo się z nim polubiłam. Miałam dwie takie malutkie saszetki, później zużyłam piętnastomililitrowe opakowanie i w połowie tej piętnastki e, kupiłam sobie już na wyprzedaży w Sephorze to duże opakowanie, bo bardzo, ale to bardzo lubię tą bazę. Tak jak lubię bazę z Becki, tą Backlight Priming Filter, to gdybym miała wybrać dwie, to myślę, że zdecydowanie bardziej skusiłabym się właśnie w stronę tego e, produktu ze Smashboxa. Przyjemna, bardzo leciu-, leciutka konsystencja, tak jak powiedziałam, bardzo fajny skład i robi to, co ma robić, czyli podkład po prostu trzyma się na niej doskonale, więc to jest coś naprawdę fajnego. A jeżeli baza, to dalej oczywiście po bazie będziemy mieć podkład. I tutaj słuchajcie moje odkrycie, bo to jest podkład drogeryjny, to jest Catrice True Skin i to jest Hydrating Foundation. Ja mam w odcieniu swój zero zero cztery Neutral Porcelain i to jest faktycznie taki neutralny kolorek, bardzo, ale to bardzo jasny. E, więc dla każdego bladziocha na pewno, ale to na pewno sprawdzi się doskonale. Bardzo, ale to bardzo zaskoczył mnie ten podkład. Ja go widziałam kilka razy na YouTube, mi się przewijał wielo, wielokrotnie i wszyscy byli nim zachwyceni i wiecie, ja po prostu musiałam go spróbować. Znalazłam go na Allegro, chyba na stronie Lady Makeup, za, no, on był w promocji, dwadzieścia trzy złote wtedy kosztował, czy jakoś tak. I po prostu kliknęłam go e, i, i zamówiłam i naprawdę nie zawiodłam się. Przepiękny podkład, naprawdę przepiękny podkład. Jeżeli szukacie doskonałego drogeryjnego podkładu, ale wiecie, takiego doskonałego, który mógłby spokojnie konkurować z tymi na, z wyższej półki, jeżeli chodzi o wygląd na twarzy, jeżeli chodzi o stopień krycia, o to, że on faktycznie jest bardzo komfortowy, dając takie bardzo satyno, satynowe, neutralne wykończenie, to zdecydowanie ten podkład z Catrice e, True Skin e, byłby byłby naprawdę doskonałym wyborem. Jest dostępny w Hebe, ale też, na, tak jak powiedziałam, na Allegro i też jest o wiele więcej kolorów niż w Hebe. W Hebe jest chyba tylko cztery albo pięć, a na Allegro widziałam, że jest naprawdę chyba ta pełna gama kolorystyczna Catrice, więc Catrice True Skin Hydrating Foundation bardzo, to bardzo mnie e, zaskoczył, ale tak pozytywnie, naprawdę pozytywnie, e, że faktycznie wreszcie podkład drogeryjny, który nie dość, że pięknie wygląda na naszej skórze, to jeszcze świetnie się utrzymuje i dodatkowo ma piękny, jasny kolor, bo zazwyczaj to było tak, że te podkłady były albo za ciemne, albo za różowe, albo za żółte bardzo mocno, wiecie, takie, takie po prostu robiące zażółconą skórę, a ten jest idealny, naprawdę jest idealny. I dalej, jeżeli chodzi o twarz, no to kończymy twarz i przedostatnim produktem u mnie, jeżeli chodzi o produkty do twarzy z ulubieńców, to jest korektor Heleny Rubinstein. Helena Rubinstein Magic Concealer. Słuchajcie, to jest klasyk. Helena Rubinstein e, to był w ogóle ten korektor. To jest pierwszy korektor, pier-, znaczy nie pierwszy, pierwszy produkt wysokopółkowy, który ja kupiłam e, w Sephorze. To jest pierwszy mój taki ogromny, ogromny wydatek, jaki ja zapłaciłam za ten korektor. O, ja za niego zapłaciłam, a kupowałam go na drugim roku studiów chyba, sto pięćdziesiąt złotych i wtedy to były ogromne, ale to ogromne pieniądze. Ale wiecie, to jest korektor, tutaj mamy piętnaście mililitrów, więc naprawdę dość sporo produktu, nie tam jakieś cztery i pół czy trzy, więc naprawdę sporo produktu, jak za tą cenę wydawało mi się, że naprawdę, wiecie, to jest świetna, świetna okazja. Jak kto nie oglądał T V N Style, wiecie, te x lat wcześniej i Annę Orłowską, która tak pięknie malowała dziewczyny i każdy się zachwycał i ja tam właśnie u niej zobaczyłam ten korektor e, Heleny Rubinstein i powiedziałam, ok, muszę go mieć i go po prostu w Sephorze e, kupiłam podczas jakiejś tam promocji oczywiście, tak, dni V I P, które, które teraz są nagminnie, no to wtedy to była taka okazja, że faktycznie jeszcze ze zniżką mogę go kupić. I od tamtej pory, i to jest spokojnie, słuchajcie, no spokojne piętnaście lat, no spokojnie piętnaście lat. To jest jeden z moich ulubionych korektorów, do którego wracam co jakiś czas. Przez całe studia używałam go namiętnie. Później gdzieś tam ta Helena Rubinstein em, em, jakby wyparł ją korektor z Narsa, potem Too Faced, M A C, e, gdzieś tam takie, wiecie, mo-, mocniejsze krycie, a teraz, kiedy jestem trochę starsza, no to zdecydowanie bardziej doceniam to działanie korektora Heleny Rubinstein, bo on jest pięknie rozświetlający, pięknie, ale to pięknie utrzymujący się na naszej skórze, e, dający bardzo, ale to bardzo dobre krycie i tak jak powiedziałam, on jest bardzo wybaczający dla osób, którym zaczynają się pojawiać zmarszczki mimiczne pod oczami. On jest mega, mega wybaczający i sprawia, że faktycznie ta skóra jest taka świeża, taka zdrowa, taka, taka promienna pod tymi oczami to się i, i, yy, jakby trzyma się cały dzień. To nie jest tak, że pod koniec dnia widzimy, że ta okolica jest taka zmęczona. Więc ten korektor od Heleny Rubinstein to jest mój ulubiony. Tak jak powiedziałam, Helena Rubinstein zniknęła przez jakiś czas, nie było jej w ogóle na rynku. Na szczęście wróciła, wróciła do Sephory i ten korektor ja mam swój w odcieniu zero jeden Light. Bardzo, ale to bardzo serdecznie Wam polecam. To jest po prostu coś Coś pięknego, ale to nie jest też tak, że ja nie lubię innych korektorów, tylko wiecie, czasem są takie dni, że chcemy coś lekkiego na naszej twarzy, a on prócz tego, że daje bardzo ładne krycie, to jest właśnie taki lekki, taki naprawdę lekki. No i teraz co? Wykańczamy makijaż. A czym wykańczamy makijaż? W moim przypadku przez dwa trzy miesiące był to produkt od Armaniego, to jest Armani Neo Nude Fusion Powder, mój jest w odcieniu zero jeden. To jest produkt, który zaraz nim otworzę go i zanim Wam go pokażę, to powiem Wam parę słów na jego temat. Ja go zamówiłam na stronie Look Fantastic, bo tam też był w najbardziej okazyjnej cenie, bo zapłaciłam za niego sto osiemdziesiąt złotych. U nas w Sephorze chyba około, nie w Sephorze, w Douglasie. Ponad dwieście pięćdziesiąt złotych chyba kosztuje, tak mi się wydaje, że był bardzo, bardzo drogi. Jak go zobaczyłam na Look Fantastic za tą cenę, to pomyślałam, ok, kupuję, bo chciałam czegoś takiego fajnego, rozświetlającego, utrwalającego makijaż. No i on taki jest. On pięknie utrwala makijaż, pięknie rozświetla naszą skórę i naprawdę to widać, ta skóra jest taka bardzo, ale to bardzo rozświetlona, więc dla dziewczyn, które nie szukają takiego rozświetlonego wykończenia, to raczej bym się nie kierowała w jego stronę, raczej bym wybierała coś, coś zupełnie innego. Ale dla dziewczyn z cerą suchą, normalną, albo których w ogóle szukają takiego fajnego właśnie wykończenia, na przykład dla podkładów bardzo matowych, żeby dodać tej skórze naszej życia, to to jest naprawdę świetny wybór. Tylko, tylko on kosztuje sto osiemdziesiąt złotych i mamy tutaj tylko i wyłącznie trzy i pół grama produktu, więc to jest, słuchajcie, malutko. I ja w ciągu tych trzech miesięcy chyba praktycznie go zużyłam całego. Więc przy codziennym stosowaniu, wiecie, żeby omyć sobie całą twarz, to to jest tak niewydajny kosmetyk, że pomimo tego, że tak bardzo, ale tak bardzo go lubię i tak bardzo ładnie wygląda na mojej skórze, to ja do niego raczej już nie wrócę. To będzie jednorazowa przygoda, ale jeżeli nie przeszkadza Wam płacić co trzy cztery miesiące takiej kwoty, albo co trzy miesiące, myślę, że co trzy <laughs> miesiące, bo no trzy i pół grama to jest praktycznie nic. Mój korektor pod oczy z Hean ma cztery gramy, więc no i nakładam go tylko pod oczy, a tutaj jednak na całą twarz, no to większy pędzelek i zdecydowanie większa ilość tego pudru musi być zużyta, więc tak jak widzicie, no jest mega, mega niewydajny. No wygląda prześlicznie, ale ta, ta jego niewydajność jest tym minusem tutaj. Chociaż trafia do ulubieńców, bo uważam, że zasługuje na miano ulubieńca, no to u mnie zdecydowanie to będzie jednorazowa przygoda. Ale jeżeli lubicie Armaniego, jeżeli chcecie poczuć taką dawkę luksusu i faktycznie chcecie zobaczyć, że wasze pieniądze zostały dobrze wydane, no może nie względem gramatury produktu, ale wyglądu na twarzy, no to Armani Neo, Neo Nude, tak? Neo Nude Fusion Powder będzie takim dobrym wyborem, naprawdę dobrym wyborem, ale tak jak mówię, jest mega, mega niewydajny, ale wygląda cudnie. Dobra, i teraz jeżeli chodzi już o oczy, to znaczy jeżeli chodzi o makijaż, to już ostatnie tutaj będą rzeczy, a będzie tusz do rzęs od Marca Jacobsa, to jest Marc Jacobs i to jest Atlash Mascara. I słuchajcie, to jest tusz do rzęs, który bardzo, ale to bardzo pokochałam i który wyparł, o, po, słuchajcie, o dziwo, wyparł mój tusz do rzęs, ten również Marca Jacobsa Major Volume Velvet Noir Mascara. Ja sobie zamówiłam już pełne opakowanie, takie duże tego tuszu. Pięknie rozdziela rzęsy, pięknie je pogrubia, pięknie wydłuża i bardzo, ale to bardzo ładnie podkręca, więc robi wszystko to, co robi e, niby tamten tusz z właśnie ten Major Volume, ale on e, dzięki tej swojej szczoteczce sprawia, że każda rzęsa, każda rzęsa jest pięknie pokryta tuszem i pięknie, ale to pięknie wyczesana. Więc e, dlatego podbił moje serce, bo tamten może mieć tendencję, właśnie ten Major Volume, do tego, żeby sklejać te rzęsy. Ten tego kompletnie, ale to kompletnie nie robi, a robi, wiecie, rzęsy po prostu do nieba, więc tusz od Marca Jacobsa Atlash, też opakowanie jest śliczne. Dobra, jeżeli chodzi o makijaż, to są ostatnie rzeczy i to są pędzle do makijażu. Trzy to są pędzle od Hakuro i Hakuro to jest ta seria J, a jeden to jest pędzelek z Hulu. Hulu to jest oczywiście pędzelek z tej serii Pro i to jest Pro sześćdziesiąt siedem, a jeżeli chodzi o Hakuro, to tutaj mam J osiemset trzydzieści, J siedemset dwadzieścia pięć i J sześćset sześćdziesiąt. To jest taki typowo języczkowy do nakładania cienia na całą powiekę. Ten to jest, widzicie, taka kuleczka jakby troszeczkę taka e, ścięta od góry, żeby tutaj właśnie dobudować sobie cienia. A te dwa, zarówno ten właśnie osiemset trzydzieści, jak i tak, jak osiemset trzydzieści, jak i właśnie Hulu Pro sześćdziesiąt siedem to są takie typowe pędzle do rozblondowywania cienia na powiece. Bardzo, ale to bardzo polubiłam się z tymi pędzlami, do tego stopnia, że pędzelków z Hakuro zamówiłam chyba kolejnych siedem, bo uważam, że ta seria J i zresztą ta ze złotymi skówkami i brązową, brązową rączką jest po prostu przepiękna i wygląda przepięknie, ale jakość włosia, sposób, w jaki on nakłada, e, znowu mnie nos, słuchajcie, swędzi. Zawsze jak siadam do nagrywania, to zawsze zaczyna mnie swędzić nos. Za każdym razem, no ale nieważne. Jeżeli chodzi o te pędzelki z Hakuro, jakość tego włosia w tej serii J jest po prostu fenomenalna. Ja oczywiście mam ochotę na te pędzelki do twarzy i również na pewno, ale to na pewno zamówię jakiś pędzelek do twarzy, ale na razie skusiłam się na te do oczu. Po prostu, słuchajcie, to jak one nakładają cienie. Faktycznie to jest tak, że im lepszy pędzel, to tym lepiej wygląda nasz makijaż. I tak jest. Naprawdę wierzcie mi, że tak jest, bo ja mam pędzelki z Nanshy, mam pędzelki z Real Techniques i nie, nie odbierzcie tego źle, bo ja tam te pędzle bardzo, ale to bardzo lubię. Ale zdecydowanie te pędzle właśnie z naturalnym włosiem, takie, które e, są bardzo, ale to bardzo dobrej jakości, o wiele, wiele lepiej współpracują z każdym cieniem na powiece. Ten cień wygląda o wiele, wiele lepiej. Nawet ten najtańszy, nakładany świetnym pędzlem i pięknie rozblondowywany, no wygląda fenomenalnie, więc te pędzelki, właśnie te trzy z Hakuro i ten jeden z Hulu polecam. One są oczywiście brudne, bo ja wykonywałam dzisiaj nimi makijaż, no i nie, nie umyłam ich jeszcze, będę myła dopiero na wieczór. Bardzo, ale to bardzo je lubię, naprawdę są fenomenalne. A Hakuro to jest polska marka i to jest w ogóle majstersztyk, majstersztyk, jeżeli chodzi o, um, o pędzelki. Więc ja na serię J, tak jak powiedziałam, na oczy zaopatrzyłam się i powinna niedługo do mnie przyjść paczka, a na twarz e, też się e, czaję i na pewno, na pewno się pojawią u mnie e, też właśnie pędzle z tej serii J e, do twarzy. Ok, i słuchajcie, teraz przechodzimy do pielęgnacji twarzy, bo zostało już mało kosmetyków, więc przechodzimy do pielęgnacji twarzy i tutaj będą trzy produkty od marki belif. Jak wiecie, ja markę belif bardzo, ale to bardzo lubię. Kto śledzi mnie tutaj na, na YouTubie od dłuższego czasu, a na Instagramie od samego początku wie, że ja ich krem, czyli The Truth Cream Moisturizing Bomb, tylko Moisturizing Bomb, nie wersję Aqua, ale tą wersję klasyczną. E, uwielbiam i zużyłam już kilka, ja myślę, że spokojnie z pięć albo sześć opakowań i teraz jestem w trakcie używania kolejnego opakowania. To wiecie, że ja po prostu markę belif bardzo, ale to bardzo lubię i ten produkt właśnie z marki belif, czyli Cleansing Oil, już pojawił się u mnie kiedyś i ja też o nim wielokrotnie na kanale wspominałam i tak jak powiedziałam na Instagramie również o nim, e, o nim mówiłam. To jest fenomenalny olejek. Jeżeli szukacie olejku, który Wam zmyje makijaż, będzie dobry do pierwszego, drugiego oczyszczenia twarzy, to jest wielofunkcyjny produkt, to naprawdę warto skusić się na ten produkt od belif. Jest bardzo delikatny, ma bardzo przyjemny, delikatny zapach. I to jest Cleansing Gel Oil i faktycznie to nie jest taki typowy olejek, który przecieka przez palce, tylko on ma taką ciut gęstszą konsystencję, ale nie tłustszą, tylko faktycznie ciut gęstszą, taką bardziej żelową konsystencję. Pięknie rozprowadza się na twarzy, tak jak powiedziałam, pięknie zmywa makijaż, pięknie zmywa makijaż oczu, nie pozostawia żadnej mgły, bardzo ładnie sobie radzi z tuszem, więc dla mnie ten olejek właśnie z belif, ja do niego wróciłam, zużyłam chyba wcześniej dwa albo trzy opakowania i to jest kolejne i bardzo, ale to bardzo go lubię, a tak jak powiedziałam, teraz trwają, em, jest minus dwadzieścia na stronie Sephory, a właśnie tą markę belif w Sephorze możecie kupić, więc warto, warto się skusić, albo jak na przykład się zastanawiałyście, to ten olejek jest rewelacyjny. I kolejne dwie rzeczy od marki belif to są maski, to są maski na noc. Ta tutaj to jest nawilżająca, a ta tutaj to jest First Aid Overnight Brightening Mask. Ja je obydwie bardzo, ale to bardzo e, lubię. Jeżeli chcę, żeby moja, jeżeli moja skóra jest e, na wieczór faktycznie taka szara, ziemista, ja jestem zmęczona bardzo mocno, to wtedy nakładam sobie serum z N J, non-acid acid precursor i na to nakładam tą maskę z belif, właśnie tą, tą, bright, tą brightening, czyli tą rozświetlającą na całą noc. I wierzcie mi, że rano moja skóra wygląda po prostu bosko. Ta maseczka pięknie, ale to pięknie rozświetla skórę, bardzo ładnie ją odżywia i naprawdę bardzo przyzwoicie ją nawilża, bo ja nie muszę już nic więcej nakładać na moją skórę, jak nałożę tą maseczkę, a moja skóra rano jest bardzo, ale to bardzo ładnie nawilżona, więc ta maska właśnie First Aid Brightening Overnight Mask jest świetna. A ta maska to już jest klasyk. O niej też mówiła Paulina X B B. Jeżeli oglądacie Paulina na Instagramie, to Paulina też ostatnio o niej wspominała. To jest coś fenomenalnego. To jest, to, to jest po prostu must have dla każdej dziewczyny, która, um, która jest po prostu, ma bardzo, ale to bardzo suchą skórę. To jest coś naprawdę świetnego. Pięknie nawilża, pięknie zabezpiecza skórę. Możecie nałożyć Po retinolu, po czymkolwiek, ona nie podrażnia, nie szczypie, nie, nic, kompletnie nic się nie dzieje, a daje takiego kopa nawilżającego. Czasem ja robię tak, <clears throat> że robię swoją pielęgnację, wykańczam kremem nawilżającym właśnie tym z Belif, idę robić moim dzieciakom kolację, kładę mojego najmłodszego syna spać i później przed tym, jak sama się położę spać, to sobie dokładam po prostu tej maski jeszcze dodatkowo, kiedy ta moja pielęgnacja trochę wchłonie się już, to dokładam jeszcze na samą noc właśnie tej maski na twarz, żeby dodatkowo jeszcze dać tego nawilżenia jej. I naprawdę rano, rano skóra wygląda fenomenalnie, więc te dwie maseczki właśnie od Belif bardzo, ale to bardzo serdecznie polecam. Świetne, świetne kosmetyki, świetne kosmetyki dostępne, e, tak jak powiedziałam, na stronie Sephory. Teraz będą dwa produkty do włosów, chociaż o tym produkcie powinnam powiedzieć Wam, kiedy mówiłam Wam o produktach do makijażu. Bo to jest produkt ze, ze Schwarzkopfa, Got to Be, to jest Water Resistant Spiking Glue, czyli taki klej do włosów jakby. Ja go kupiłam e, nie do używania do włosów, chociaż używa go mój syn, kiedy rano wychodzi do, do szkoły, to sobie robi nim włosy, bo on świetnie trzyma, ale ja go zobaczyłam na kanale u Alany. E, Alana Rama, zostawiam oczywiście na dole, bo, ale wątpię, żebyście nie widziały jej, to jest dziewczyna z Kanady, która też nagrywa na YouTubie, jest fenomenalna. I ja go właśnie widziałam u Alany i Alana nakładała go na brwi i układała sobie nim brwi. I pomyślałam sobie, hmm, słuchajcie, takie wielkie opakowanie, sto pięćdziesiąt mililitrów, no chyba żadnego żelu nie pobija, jak coś to po prostu moje dziecko zużyje go do włosów i, i tyle, tak? Więc problemu nie będzie. Słuchajcie, to jak on utrwala brwi, po prostu to jest, jak chcecie sobie zaczesać taki efekt laminacji zrobić na brwiach, czyli do góry, wiecie, taki bushy brwi zrobić, no to to jest po prostu, ach, naprawdę dostępny w Rossmannie i taka ogromna, ogromna, ja wiem, że kiedyś um, używano um, czego? Lakieru do włosów, ale lakier do włosów kruszył się pod koniec dnia, a to się kompletnie, ale to kompletnie nie kruszy i on, wiecie, tak przykleja rzęsy i tak pięknie je wyczesuje na takie właśnie, jakbyśmy były świeżo po laminacji. Jak jeszcze sobie zrobicie wcześniej hennę do brwi, jeszcze sobie tak pędzelkiem porządnie dorysujecie brwi, na przykład takim cieniutkim właśnie henną, no to po prostu na drugi dzień możecie tylko przejechać tym i jesteście zrobione. Także naprawdę świetny, świetny produkt, ale do włosów też się sprawdza. Też fajnie utrwala, mój syn zawsze tak, wiecie, sobie na takiego irokeza i też się świetnie sprawdza do włosów. A do włosów, takich już stricte, stricte do włosów, to jest oczywiście e, suchy szampon i ten jest również ze Schwarzkopfa, też seria Got to Be. I ja mam tą wersję Extra Fresh. Trochę się bałam, bo to jest taki, jaki to jest smell fresh, bo aha, bo ona ma w sobie e, cytrynę chyba i bazylię i ja się trochę rzeczkę bałam, że to będzie jak to kostka toaletowa pachnieć, ale się skusiłam. Po prostu był na promocji w Rossmannie, to już jest moje drugie opakowanie.
E, świetnie dla dziewczyn, dla każdej dziewczyny z ciemnymi włosami, bo to też jest ważne. Ja mam ciemne włosy i często po prostu suche szampony zostawiają biały nalot na włosach. I tyle. Chcemy sobie zrobić dobrze i nie myć włosów, a po użyciu potem suchego szamponu i tak musimy je umyć, bo po prostu robią się siwe. Ten tego nie robi, bardzo ładnie odbija włosy u nasady, faktycznie pozbywa się tego efektu takich, wiecie, nieświeżych włosów. Ja mam często tak, że nawet jak umyję sobie włosy dzień wcześniej, bo ja zazwyczaj myję włosy tak gdzieś co trzeci, czwarty dzień, nie myję codziennie włosów, ale często jest tak, że nawet jak mam świeże włosy, świeżo umyte rano i później nakładam, gdzieś mam oczywiście włosa swojego, i później nakładam pielęgnację całą swoją, to moja grzywka rano po prostu od olejków i tych innych rzeczy jest troszeczkę bardziej tłustsza. Musiałabym ją myć, a dzięki temu szamponowi od Got, od Schwarzkopfa właśnie nie muszę, po prostu spryskuję sobie grzywkę, wyczesuję po chwili i moja, moje włosy są odświeżone i wyglądają na świeżo, na świeżo, naprawdę świeżo umyte, bo on też nie odbiera blasku włosom, nie robi ich takich matowych, więc naprawdę to z Got to Be bardzo mnie przyjemnie zaskoczyło. Tak jak powiedziałam, to już jest moje drugie, drugie opakowanie. I kończymy moich ulubieńców ulubieńcami do ciała. I tutaj będą dwa produkty z Sephory. To nie jest filmik sponsorowany przez Sephorę, chociaż byłoby bardzo miło, ale nie jest filmikiem sponsorowanym przez Sephorę. To jest balsam do ciała i peeling do ciała. Oba są w bardzo przyzwoitych cenach, bo kosztują około sześćdziesiąt siedem złotych, tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o balsam do ciała, to tutaj mamy czterysta mililitrów i tyle samo również jest peelingu. Peeling ma bardzo przyjemną konsystencję, jest dość ostry, to nie jest delikatny peeling i jest też taki, wiecie, konkretny w sensie, że ma bardzo grube drobinki. Ale jest tutaj też, są tutaj oleje w składzie, więc on jest bardzo komfortowy na skórze, bardzo ładnie otula tą skórę, jak spłukujemy go, to on naprawdę bardzo ładnie otula skórę, pozostawia piękny zapach na niej i przede wszystkim działa, czyli robi to, co ma robić, po prostu peelinguje. Bardzo, ale to bardzo się z nim polubiłam i również Wam go bardzo serdecznie polecam. I tak jak powiedziałam, no czterysta mililitrów, a pachnie po prostu nieziemsko. czterysta mililitrów to jest po prostu świat, słuchajcie, a to jest peeling yy, cukrowy. Dobrze mówię? Tak, sugar, cukrowy, więc naprawdę jest świetny, naprawdę jest bardzo, ale to bardzo się z nim polubiłam, uwielbiam, uwielbiam go używać. A ten produkt, słuchajcie, to jest taka sytuacja, że ja coś tam zamawiałam, czy moja mama zamawiała coś z Sephory i to było dorzucone do opakowania. I ja nie wiem, czy tam była jakaś promocja na stronie Sephory, jak za jakąś tam kwotę zrobi się e, zakupy, to oni coś tam dorzucają, czy ktoś... Na pewno się nikt nie pomylił, e, jeżeli chodzi o paczkę, bo w rachunku nie miałam jakby doliczonego tego produktu, no ale było, nieważne, no robiłyśmy jakieś zakupy z moją mamą, może faktycznie było coś, że powyżej jakiejś kwoty po prostu Sephora daje jakiś prezent czy cokolwiek innego, mniejsza z tym. Było w paczce, kiedy otworzyłam, eee, no i oczywiście sprawdziłam, czy wszystko jest ok, tak w sensie takim, czy, czy oni się nie pomylili. Ja zadzwoniłam na infolinię eee, Sephory i pani powiedziała mi, że no nie są w stanie powiedzieć, ale widocznie nie, być może było faktycznie tak, Tak, taka promocja, jeżeli jest, nie zostało za niego doliczoną kwotę, no to ona mi życzy miłego używania. No i faktycznie używanie jest miłe. Słuchajcie, to jest fenomenalne, ale to fenomenalne masło, masło do ciała. Ja go używam codziennie od półtora miesiąca, codziennie, a słuchajcie, zużycie jest praktycznie, nie wiem, czy zobaczycie coś, jest znikome. Ma bardzo przyjemny zapach, taki lekko kwiatowy, ale taki bardzo, bardzo przyjemny. I to, co ja w nim uwielbiam, to jest to, że on się mega szybko wchłania, jak na masło. I tak pięknie nawilża i koi skórę, że to jest po prostu majstersztyk, naprawdę majstersztyk. Nigdy bym się na nie nie zdecydowała, e, przeglądając stronę Sephory, a dzięki tej pomyłce e, po prostu odkryłam coś fantastycznego i jak jego zaczęłam używać, to właśnie później kupiłam sobie z tej samej serii peeling do ciała. I uważam, że to jest naprawdę rewelacja. Naprawdę rewelacyjny produkt do, do ciała, jeżeli chodzi o Sephorę. To są też nowe takie chyba po zmianie e, opakowania, więc ja bardzo, ale to bardzo się z nim polubiłam. No a to masło jest świetne i mój syn starszy również używa, dlatego że on ma bardzo często takie popękane, suche dłonie i to masło świetnie, ale to świetnie mu je zabezpiecza i nawilża i rano faktycznie ta skóra nie jest czerwona, tylko bardzo ładnie przyłagodzona. Ono też ma masło shea w swoim składzie, więc yy, ma tak, shea butter i mango butter, więc yy, naprawdę no skład ma, skład ma naprawdę bardzo, bardzo fajny, do niczego, do niczego się tutaj nie można przyczepić, jeżeli chodzi o skład tego masła. Świetny i nie ma parafiny też w swoim składzie, to jest bardzo dla, dla plus dla mnie przynajmniej. Ma glicerynę, ma sk-, skwalan oczywiście, więc no mega przyjemne masełko. I tak jak powiedziałam, na stronie Sephory trwają wyprzedaże, znaczy wyprzedaże, no minus dwadzieścia macie obecnie, więc warto się skusić. Ja się zastanawiam, czy... Nie, nie będę zamawiała kolejnych opakowań, na pewno kiedyś jeszcze będą, a one też nie są, nie są takie drogie. No i okej, to są cali moi ulubieńcy, praktycznie prawie czterdzieści minut gadania, ale to tak jak ja. Nie umiem się powstrzymać i nie umiem mówić szybciej. Jeżeli zerkałam co chwilę tutaj w bok, to dlatego, że jest godzina, słuchajcie, piętnasta i ja swojego syna położyłam młodszego na drzemkę i zerkam na nianię, e, czy się czasem nie obudził, wiecie, bo on się tutaj wierci, ja sobie zerkam na monitor, czy, czy śpi dalej i czy mogę spokojnie mówić, więc dlatego tak mój wzrok gdzieś tam co chwilę uciekał. No i okej, jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście dajcie kciuka w górę. Ja się z Wami widzę za tydzień i za tydzień się chyba zobaczymy albo w makijażu, albo w projekcie Denko, bo trochę tych produktów również zdenkowałam i chciałabym Wam o nich troszeczkę poopowiadać, więc zobaczymy, co ja sobie tam nagram i na co będę miała czas. Miałam też przerwę, bo miałam nagrać na koniec stycznia i wiecie, wiecie jak to jest, życie, tak? Życie płata różne figle i niestety, ale nie mogłam się wyrobić, więc trochę przerwy było, ale już wracam z powrotem z pomysłami i, i z zapasem trochę filmów. Dobra, dziękuję Wam bardzo, bardzo za oglądanie i zapraszam Was do następnego filmiku. Pozdrawiam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Pa!